Dzień dobry Państwu. Nazywam się Polak. Elżbieta Anna Polak. I to nie moje nazwisko jest błędne. Błędna jest partia Kaczyńskiego. Powinna nazywać się Propaganda i Socjalizm. Ja jestem obywatelką Polski. Moja mama była kujawianką, a mój tato krakowiakiem, a ja jestem lubuszanką i Polskę mam w sercu. Idę do Sejmu przeciwko agresji i nienawiści, przeciwko poniżaniu ludzi. Walczymy o godność nas wszystkich, obywateli Polski. Najważniejszy dla mnie priorytet to jest zdrowie i życie mieszkańców naszej ojczyzny. Udało nam się to dobrze zrobić w regionie lubuskim, tutaj w Gorzowie. Szpital najbardziej zadłużony oddłużyliśmy. Zbudowaliśmy tam radioterapię, zbudowaliśmy hematologię, bazę pogotowia lotniczego. Szpital został wyposażony w sprzęt wysokospecjalistyczny. Mamy PETA, mamy robota Da Vinci. To wszystko w bardzo krótkim czasie, w ciągu 10 lat. Dzisiaj wspólnie świętujemy 10 lat odrodzonego nowego szpitala. 95% Polek i Polaków twierdzi, że nie ma nic ważniejszego jak zdrowie i jakość życia. Idę do Sejmu po zdrowie dla wszystkich mieszkańców całej Polski.
Brawo.
Proszę bardzo.
Można? Dzień dobry Państwu, Jerzy Wierchowicz, wiceprzewodniczący Sejmiku Lubuskiego. Szanowni Państwo, pytania pod naszym adresem padają następujące, między innymi po co idziecie do Sejmu, po co idziecie do parlamentu. Otóż odpowiedź jest bardzo prosta i jasna. Idziemy po to, by bić się o Polskę, by bić się o demokrację. Dzisiaj stan polskiej demokracji jest zagrożony po raz pierwszy w tak poważnym stopniu, jak nigdy to nie było po roku 89. Zauważcie Państwo, że instytucje, które winny stać na straży praw obywatelskich, przykładowo tak jak Trybunał Konstytucyjny, czy Rzecznik Praw Obywatelskich, czy Rzecznik Praw Dziecka w szczególności, nie bronią tych praw, nie bronią praw kobiet, nie bronią praw obywateli. Prokuratura jest całkowicie zwasalizowana. Prokuratura nie wszczyna postępowań, których powinna wszcząć postępowania, gdyż ilość afer wywołanych przez ludzi władzy, w najszerszym pojęciu tego słowa, jest olbrzymia. Te sprawy są niewszczynane, a jeżeli wszczęte, to są umarzane. Szanowni Państwo, stan praworządności spowodował w naszym kraju to, że do dzisiaj nie otrzymaliśmy kwoty 770 miliardów złotych na rozwój naszego kraju. Pieniądze te są potrzebne na szereg inwestycji. Pieniądze są to potrzebne i oczekiwane między innymi przez samorządy.
Nasze województwo oczekuje na transzę w wysokości 5 miliardów złotych z funduszy europejskich. Tych pieniędzy nie ma i nie będzie, póki Prawo i Sprawiedliwość będzie u władzy. Dlatego trzeba zrobić wszystko, aby Prawo i Sprawiedliwość odeszło. Prawo i Sprawiedliwość przestało niszczyć nasz system parlamentarny. Prawo i Sprawiedliwość nie przestrzega konstytucji. Literalnie rozumie tę konstytucję, ale łamie ją na każdym kroku. Nie ma żadnych wątpliwości, że dalszy ciąg, kolejne 4 lata pod tymi rządami spowodują degradację naszego kraju. Spowodują, że Polska stanie się pariasem Europy. Polska stanie się państwem nieuznawanym w sensie demokratycznym przez państwa Unii Europejskiej. Przecież nie ma jasnego zdania, nie ma żadnych wątpliwości, szanowni państwo, że Prawo i Sprawiedliwość chce nas wyprowadzić z Unii Europejskiej. To jest zupełnie oczywiste, oni to deklarują wprost. Podobnie jak robi to inna partia, która też może dojść do władzy razem z Prawem i Sprawiedliwością, Konfederacja, która jest państwem, która jest partią ksenofobiczną, antysemicką, partią przeciwną Unii, partią, która zagraża naszej nawet wolności i niepodległości. W ten sposób, szanowni państwo, jeżeli pójdziemy do urn wyborczych 15 października, uratujemy Polskę. To nie są za duże słowa, to nie są za duże zdania, ale trzeba to zrobić 15 października. Głosujcie państwo na listę numer 6, głosujcie państwo na Koalicję Obywatelską w naszym okręgu. Jeżeli państwo będziecie tego samego zdania, posiadam numer 6 na liście numer 6. Głosujcie państwo jeszcze raz za demokracją, za wolnością, za niepodległością. Dziękuję bardzo.
Dzień dobry Państwu, Joanna Lidan. Ja startuję z listy Koalicji Obywatelskiej z miejsca 11, reprezentuję Zielonych. I chciałabym powiedzieć, że chciałabym być w Sejmie, startuję do Sejmu dlatego, że chciałabym być zielonym głosem naszego województwa. Nasze województwo tak naprawdę jest jeszcze zielonym województwem z czystymi jeziorami, z pięknymi lasami, ale wszyscy przez ostatnie 8 lat możemy zauważyć, co stało się, co zrobiła partia rządząca, która za nic ma ochronę środowiska, za nic ma właśnie rzeki, od których jesteśmy wszyscy zależni. Mieliśmy rok temu katastrofę ekologiczną na Odrze. Przez rok nasz rząd nie zrobił nic, żeby zapobiegać dalszej degradacji rzeki. Kolejne rzeki są zagrożone. Obywatele krzyczą głośno teraz, że zagrożona jest Wisła i wszystkie rzeki po kolei. Rząd nie robi nic w sprawie toksycznych składowisk, które płoną. Nie ma żadnego programu, który mógłby nas zapewnić o tym, że będą w szybkim tempie likwidowane. Mieliśmy niedawno katastrofę ekologiczną w Przylepie pod Zieloną Górą, gdzie rząd tą sprawę zamiata pod dywan i też próbuje udowodnić, że nie było żadnego zagrożenia. Natomiast my, obywatele, wiemy, że zagrożenie było i istnieje i że wiele takich składowisk w Polsce jest zagrożonych podpaleniem, w związku z czym należy coś z tym natychmiast zrobić. I 100 konkretów zawiera również takie punkty, które mogą nas zapewnić o tym, że nasze lasy, nasze rzeki, nasze jeziora, nasze